Jakąś godzinę temu napisały do mnie te ziomki z tego guest house'u, co od nich kupiłem wczoraj motor, co porabiam i czy nie przyjechał do nich, że pojedziemy nad rzekę, posiedzieć na browara, może CBD. <laughs> No i przyjechałem. Jesteśmy tutaj właśnie. Jest chłopak z Brazylii, są dwie dziewczyny z Rosji, które za niedługo wyjeżdżają w sumie. Sorry, bo coś mi tu gada. No i zobaczcie, jaki tu jest klimat nad rzeką. Ludzie tu po prostu przyjeżdżają. Pokażę wam drugiej kamery. Wszyscy ludzie tu sobie przyjeżdżają tylko, biorą krzesełka, piwo i sobie siedzą tak nad rzeką. Całkiem fajny widok jest. Bardzo fajnie.
I just try to translate in Russia and I
Popatrzcie, jak się pije tutaj piwo. Tak samo jak w Tajlandii z lodem. Bardzo dziwne. Cały brzeg rzeki, znaczy może nie cały, ale bardzo duża część ludzi, którzy sobie po prostu siedzą, jedzą, piją piwa. No i sobie patrzą na te budynki, które tak naprawdę dla mnie po Hongkongu nie robią żadnego wrażenia. Ani trochę. <laughs> No ale to okej, dobra, wróciłem z Hongkongu, to jest co innego. A tak normalnie to na pewno bardzo fajnie musi wyglądać. A to moja kozacka Honda Win, którą przejadę cały Wietnam, Laos. Może mi się uda do Birmy wjechać, ale to nie wiadomo. Teraz spróbujemy jakichś specjałów. Oczywiście być w Saigonie i nie zjeść Saigonek, to tak nie można. <laughs> To jak być w Tokio i nie zjeść sushi, albo w Japonii nie zjeść sushi. Dodatkowo wziąłem sobie jajka przepiórcze i coś takiego. Wszystko oczywiście robi się na ostrym oleju, ale trudno. Teraz ekipa nam się zwiększyła.
Jest nas tu teraz, nie wiem, z 15 osób. Zajebisty klimat. No i z tym zajebistym widokiem. <laughs> Nie, naprawdę jest klimatycznie. Ludzie się mnie pytają, dlaczego podróżuję sam. A tak naprawdę takiej podróży nigdy się nie jest samemu. Zawsze się kogoś pozna. I to całkiem fajnych ludzi, naprawdę bardzo ciekawych. Każdy ma inną historię, każdy też podróżuje. Zajebista sprawa. Może paru z was się to wyda takie dziwne trochę, że ci ludzie tak sobie siedzą po prostu nad rzeką i sobie patrzą w budynki, w światełka i tak dalej. Ale ja czuję ten klimat tutaj i naprawdę bardzo mi się to podoba. Fajnie tu jest, bo ci ludzie się nie przejmują niczym, sobie siedzą, sobie piją, sobie jedzą i patrzą. I wyluzówka w pełni, a nie na spince. Dlatego to jest fajne. Podoba mi się tu w Wietnamie. Jest taki klimat już takiej... <laughs> Jest taki klimat jak w Tajlandii, no. I to jest fajne. Europa Środkowa, znaczy nie Europa, sorry. O, Europa. Azja Środkowa jest dla mnie najlepsza. <laughs>
As well. But you will need to have some money, to move around there because they don't accept dollar.
I znowu to CBD. <laughs> Włączam kamerę.
Ah, but use it to rent conejos, rabbits.
Siema wszystkim. Jest poniedziałek, 28 października i zaczynam swoją przygodę. Właśnie dzisiaj ruszam do delty Mekong. Tam coś zobaczycie. No i później ruszam już na północ Wietnamu. Ile będzie dokładnie dni? Zobaczymy. Planuję przez 30 dni podróżować po Wietnamie plus dodatkowo Laos. Jak się skończy, zobaczymy. Myślę, że będzie mega przygoda. Na pewno będzie zajebiście. Dobra, oglądajcie ten odcinek. Pozdrawiam. Piona. <laughs> Trzeba przed trasą dopompować jeszcze koła, żeby było wszystko dobrze. Ale już wiem, że dupa to mnie tak będzie bolała. Muszę sobie kupić gdzieś poduszkę. I to na 100%. Musiałem kupić taką chustkę, bo naprawdę spaliny są tak okropne, że się nie da tego wdychać. W ogóle muszę jeszcze sobie okulary wyciągnąć z plecaka, bo czuję, że słońce tu będzie paliło i to strasznie. I w ogóle muszę kupić koszulkę z długim rękawem, bo to nie przejdzie.
Real?
Yeah, really. Sure.
Oh.
Yeah, okay.
Prawdziwa skóra krokodyla. Znaczy cały, cały krokodyl obrany.
Oh, okay.
No czyli wiadomo, że tu w rzece występują.
Crocodile farm.
Krokodyl, nie?
Okay.
No. Tutaj sobie hodują krokodyle, które później przerabiają na torebki, paski albo na skórę, którą można sobie położyć na ziemi na przykład, albo powiesić na ścianie. Niestety tak to wygląda. Kolejna fajna ciekawostka, którą pan mi teraz powiedział, bo tak sobie chodzimy i on mi wszystko opowiada. Tak w ogóle dołączą zaraz do mnie dwie osoby i oddadzą mi 15 tysięcy, 150 tysięcy dongów, czyli zaoszczędzę jeszcze 25 zł i wycieczka wyjdzie w fajnych pieniądzach. Ale mniejsza z tym, miałem powiedzieć o tym, teraz jesteśmy w miejscu, w świątyni, gdzie jest 9 słupów, czy 9 filarów ze smokami. I pan mi powiedział właśnie, że Mekong River, czyli ta rzeka Mekong, tak naprawdę jest używana tylko ta nazwa jako międzynarodowa. A tak naprawdę to ona się nazywa inaczej i znaczy 9 smoków. Tyle. Jak wam się podoba mój kapelusz? Konkretny, nie? Wyglądam jak Raiden z Mortal Kombat. <laughs> Chyba on się Raiden nazywał. Chyba tak. This what's this?
Water, coconut, coconut water.
Water coconut.
Water coconut.
Water coconut?
Just like this.
Oh, never seen this before.
ಇಲ್ಲಿದೆ ನೋಡು ಮನು.
A tutaj mamy kakao.
Water coconut ಅಂತ ಇಲ್ಲಿದೆ ನೋಡು, ನೀ ಇದ್ರ ತರ ತಾಟಿ ನಿಂಗೆ.
Też na żywo w sumie nie widziałem nigdy.
Water coconut. You try it.
Ale ten kokonat mnie rozwala.
ಹಾ.
You can say, okay, yes, inside this part, no.
Stomach not.
Patrzcie, ile łódek. Wiadomo. Biznes is biznes.
You step down, careful, careful.
Okej, sir. Wbijam na swoją wietnamską łódeczkę i będziemy pływać kanałami rzeki Mekong. Znaczy rzeka Mekong to jest taka, taka wielka, a tutaj będziemy takimi małymi kanałami pływać.
Okay, yes. Okay, cho nó uống thuốc hả?
Dokładnie tak. Czasne są zajebiste zdjęcia. Zawsze chciałem takie zdjęcie w takiej czapce, w takiej łódce, w tym miejscu. A jakaś mrówka mi tu chodzi. Siopur. <laughs> Żeby nie ugryzła. Jestem wrażliwym chłopcem. Chyba widać, nie? Fajnie. Kolejne takie małe marzenie spełnione. Bo chciałem tu być, chciałem się przypomnieć taką łódką i chciałem mieć taką czapkę. Znaczy to oni mi ją tylko pożyczyli, nie kupiłem jej, bo po co mi tak naprawdę? Ale na sam koniec Wietnamu się zastanowię, bo fajna pamiątka. <laughs>
Everybody, don't put your hands on inside the side, okay, because it's dangerous. Yes.
And don't put your hand inside.
Okay. Don't put your hands on side.
Fajnie. Zrobię sobie fajne zdjęcie. <laughs> Mamy tu panią, która...
Forever.
Szkoda jej trochę, ale taka robota, no. Co poradzić.
ಇದ್ರಲ್ಲೇ ತೆಕೋ.
Moją robotą jest jeżdżenie, kręcenie dla was tych filmików.
ತಗೋ.
A ta pani musi wiosłować, no. A z tyłu ma w sumie pomoc. Fajna sprawa.
We go to Coconut Candy Station.
ನೋಡು, ಖಾಲಿ ಖಾಲಿ ಬರ್ತಾ ಇದೆ.
Đúng ra uống bia nè, nó nghe là uống bia nè, ăn nước tương nè là không có gì ăn chay, chao cũng không chay luôn, bị vì trong đó có mấy con vi sinh vật các bạn đó, nó lên đây nó cũng là động vật.
Przyjechałem do miejsca, które mega nieciekawie wyglądało. Zamówiłem tylko ryż z kurczakiem, a dostałem jeszcze warzywa, sos, zupę. Wszystko jest tu pełno ludzi, także musi być na pewno dobre. Obiad jedzony, bardzo dobry, naprawdę. Miejsce wyglądało mega niefajnie, ale super mnie potraktowali. Cały czas jakaś pani mi cały czas coś podrzucała, podrzucała, taka co siedziała koło mnie. Naprawdę przemili ludzie. Teraz pojechałem na kawkę, taką wietnamską i mówię pani, że muszę do toalety, bo awaria. <laughs> Bo kawa mocna jak nie wiem. Ona mówi, że nie ma papieru. Ja mówię, że potrzebuję. I mi wydzieliła <laughs> kawałek tego, ale dałem radę na szczęście, miazga. Teraz motorek zmontowany. 4 godziny trasy przede mną do następnego miasta. Liczę, że dojadę zanim się ściemni i że mnie deszcz nie złapie, bo trochę się zachmurzyło. I patrzcie, co tu jeszcze jest konkretnego w tym motorze. Port USB. Elegancko, na bieżąco mogę sobie ładować telefon i mi nie padnie. Zajebista sprawa. No to dobra, ruszam. Musiałem zrobić przerwę, bo nieźle grzeje. I w ogóle nie działa mi port USB. Nie wiem, co się dzieje, dlatego muszę to naprawić. Jakiś ziomek mnie atakuje. I przy okazji od razu zauważyłem, że jest tutaj maszynka do robienia soku z trzciny cukrowej, czy napoju z trzciny cukrowej. Także od razu skorzystam, bo zajebiste to jest. Trzcina cukrowa to jest taki kozak. Uwielbiam to pić, naprawdę. Jest tak samo dobre jak kokos. Ciekawe, jakby smakowało pomieszane. Muszę spróbować kiedyś.